Czy samochód miał jakieś szkody?
No niestety miał w Polsce szkodę, o czym wspomniał nam nasz klient. Nieuważne parkowanie jakiejś pani, która uszkodziła zdjęcia, mam do wglądu, lewą stronę tutaj. Ale jest dobrze zrobione.
Ale to chyba jakiś drobny element z tego, co słyszałem.
Tutaj ta. Tak, no szkoda parkingowa, no ale niestety takowa powstała. Stąd zresztą cena dosyć jest atrakcyjna, bo niższa, najniższa na rynku.
Z tego, co myślimy przez telefon, bodajże chyba ten element tutaj w prominicach tam 10 cm tutaj, nie? Że...
Tak.
Nie, przepraszam, ten tutaj.
No błotnik, tylny błotnik, tak.
Błotnika, tak, tylny błotnik tutaj i troszeczkę właśnie zderzaka.
On cieniowany był na pewno. Tak naprawdę nie rozumiem jego zdziwienia. Widział zdjęcia szkody, a podczas oględzin zaczął się zachowywać, oglądać, mierzyć, przyglądać. Nie wiem, może chciał po prostu zbić mocno cenę.
Pan mi opowie właśnie.
Szkoda powstała w taki sposób, że auto stało pod biurem naszego klienta i kobieta, cofając innym Mercedesem, notabene małą A-klasą, uszkodziła, wyjeżdżając właśnie ten narożnik auta.